Dzień dobry, witajcie na kanale PROEXWORK. Dzisiaj rozmawiamy tutaj z panem, który znalazł zatrudnienie dzięki naszej agencji w Polsce i chcielibyśmy pokazać, jak naprawdę wygląda proces zatrudnienia oczami pracownika w naszej agencji PROEXWORK. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek proszę powiedz, jak się nazywasz, skąd jesteś i gdzie obecnie pracujesz?
Mam, mam na imię Sergiej, sam przyjechał z Ukrainy tutaj przez agencję PROEXWORK, pracuję i mieszkam w Polsce.
Okej, a powiedz mi, skąd dowiedziałeś się o naszej agencji?
O agencji zobaczył ogłoszenie w internecie, no i znajomi gadali, że dużo czasu pracuję i dobre warunki tutaj.
Mhm. A powiedz mi, jak wyglądał proces znalezienia pracy przez nasze biuro? Czy wszystko przebiegało sprawnie?
Tak, wszystko było sprawnie. Zobaczył numer telefonu, zatelefonował do koordynatora, potem przyjechał na spotkanie, zobaczył, jaka praca jest, uzupełnił prosty formularz, papiery sprawdził, no i za dwa trzy dni już wyszedł do pracy.
Super. A powiedz mi, jak wspominasz swoje pierwsze dni w pracy? Czy czułeś wsparcie ze strony agencji?
No, spoczątku trochę nerwowało, bo pierwszy raz przyjechał do Polski, ale za dwa trzy dni wszystko dobrze było, przyzwyczajony był do pracy i już ponad półtora lata pracuję na jednej pracy.
Mhm. Jasne. A powiedz mi, jak oceniasz same warunki pracy i formę zatrudnienia?
Wszystkie warunki no, zrobione w ZUS-ie, praca jest legalna, okres, okres umowy też wszystko dobrze, no, wszystko podoba mnie.
Mhm. Jasne. A czy czujesz, że PROEXWORK dba o swoich pracowników?
Tak, tak.
Mhm.
Nie, myślę, że PROEXWORK dba o, o swoich pracownikach, bo zawsze jest dużo wakancji, zawsze mogę zatelefonować do koordynatora, jeżeli coś nie podoba albo mam jakieś pytania.
Jasne, jasne. E, a czy poleciłbyś PROEXWORK znajomym lub rodzinie?
Tak, tak, tak. Nawet nie, no, zawsze proponuję swoim znajomym, daję numer telefonu koordynatora, bo podoba, już nie, nie jeden rok pracuję i wszystko mnie działa. Grzeczna firma.
Mhm, jasne. To dziękuję Ci za rozmowę. Jeśli Ty też szukasz pracy w Polsce, chciałbyś być legalnie zatrudniony, żebyśmy załatwili wszystkie formalności za Ciebie, znaleźli Ci Twoją wymarzoną pracę, to zapraszamy do naszej agencji PROEXWORK tutaj w Polsce, jak i w Niemczech. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.